No i nie przypadkiem posłuchaliśmy przed chwilą Batalionu Damur i Anny Zachar w piosence Ranny Ptak, bo to taki klimat trochę gotycki, pełen mroku, może niekoniecznie grozy. Po raz pierwszy chyba sięgam w omówieniach książkowych Wabika Literackiego, audycji głównie jednak, jak nazwa wskazuje, wabiącej do czytania wydawnictwa WAB, choć jak słuchacze wiedzą, pewnie sięgam często też do Znaku i kilku innych istotnych wydawnictw. Po raz pierwszy wydawnictwo Radwan, nieduże wydawnictwo, które jednak jest pewną szansą dla młodych, początkujących pisarzy. Tak jak mówiłem, dziś z wydaniem książki nie ma większego kłopotu, jeśli się tego bardzo chce, a mimo wszystko pewnie jest to wielkie wydarzenie w życiu każdego młodego człowieka, który zaczyna parać się pisaniem. Jeśli chodzi o Sylwię Błach, no cóż, to nie jest jej debiut. Wcześniej, zdaje się, że również w wydawnictwie Radwan wydała 9 opowiadań grozy. Młoda dziewczyna, która no gdzieś tam wszystko zanurza w śmierci, cierpieniu, ale jest w tym i trochę pożądania. No tworzy swoiste światy opowieści. Tak było w przypadku Strachu, do którego zresztą w książce, o której w tej chwili chciałbym powiedzieć, czyli Bo śmierć to dopiero początek, trochę jakby nawiązuje. Bo śmierć to dopiero początek to można powiedzieć powieść grozy. Będę miał niedługo bardzo przyjemność uczestniczyć, a nawet poprowadzić spotkania autorskie z Sylwią Błach w Centrum Kultury STD w Gnieźnie i dlatego jakby trochę na bieżąco jestem, jeśli chodzi o tę powieść. No przyznam się, nie mam tej powieści w formie wydrukowanej, a w PDF-ie bezpośrednio od autorki. Tak było nam łatwiej, choć młoda pisząca dziewczyna mieszka w Witkowie, czyli niedaleko jednego ze studiów rozrzuconych po Polsce Pro Radio, a więc tego, z którego ja nadaję w Gnieźnie. Wydawca Agnieszka Małysko, redakcja Daria Dziel, korekta Daria Dziel, projekt graficzny okładki Eurologo Piotr Tomiak i Jacek Małysko.
Skład Maciej Rogowski. Oczywiście tekst Sylwia Błach. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Radwan w 2012 roku. To bardzo świeża książka. Myślę, że książka, która może zainteresować właśnie słuchaczy choćby takiej muzyki, jakiej słuchaliśmy przed moim słowem na temat wspomnianej książki Sylwii Błach. Powieść grozy, dlatego pewnie gdzieś mimo woli, nawet bez większego zastanowienia się, ubarwiłem ją wcześniej utworem Batalionu D'Amour i Ani Zachar, którą bardzo, bardzo lubię i którą pewnie częściej pogrywam, bo przypomniała mi się dzięki tej książce w lustrach niebawem. Miarowy stukot klawiatury ucichł. Malwina po raz ostatni spojrzała na ekran komputera i dopiero co napisane zdanie. Wyglądała pięknie, a jednocześnie groźnie. Na jej twarzy pojawił się uśmiech i satysfakcja, ale błękitne światło, które rzucał ekran komputera i delikatny blask świec poustawianych w pokoju nadawały jej i tak już ostrym rysom dodatkowej surowości. W jej zielonych oczach można było dostrzec odbicie drgających płomieni. To wszystko w tej jednej chwili sprawiało, że przypomniała wygłodniałego drapieżnika zadowolonego z upolowanej ofiary. Wstała od komputera i zapaliła światło. Jasność rozlała się w pomieszczeniach, zabijając w jednej chwili wspomnienie o tym, jak groźnie i chytrze dziewczyna wyglądała. Znowu była piękna, delikatna i wrażliwa. Włosy w nieładzie tylko dodawały wyrazu jej zamyślonym oczom, czyniąc spojrzenie jeszcze bardziej błądzącym, a kąciki ust coraz bardziej drgały, delikatnie zmieniając swą pozę. Subtelnie przesuwając się ku górze, przykuwając wzrok soczystym odcieniem malin. Podchodziła po kolei do wszystkich świec i gasiła je palcami, uśmiechając się coraz szerzej, radośniej. W końcu spojrzała raz jeszcze na ekran, przejrzała tekst, naniosła kilka drobnych poprawek, głównie usuwając literówki, zmieniając interpunkcję. Ucieszyła się, że do tej pory większość rzeczy poprawiała na bieżąco. Myśl o tym, że teraz czekałyby ją jeszcze długie miesiące spędzone na wyszukiwaniu drobnych stylistycznych niuansów, napawała ją przerażeniem. No, mój drogi Arkadiusie, przyniesiesz mi sukces, powiedziała nagle z taką pewnością, jakby faktycznie bohater jej książki mógł ją usłyszeć. Dzięki tobie będę sławna i bogata. Ludzie mnie pokochają za to, że tworząc daję im nie tylko strach, ale też piękno nadziei. Wreszcie będę mogła pomóc matce podnieść się po stracie ojca. Może w końcu dzięki mnie nauczy się uśmiechać? Och tak! I będę mogła wyprowadzić się z domu. Tyle fragment książki Sylwii Błach. Myślę, że do tej książki, Bo śmierć to dopiero początek, powrócimy może za tydzień albo za dwa w którymś z tych wabików literackich, które będą już po spotkaniu autorskim z Sylwią Błach. No i to właściwie tyle, jeśli chodzi o wydawnictwo Radwan i Sylwię Błach. No, pozostańmy jeszcze muzycznie w tychże trochę grozy pełnych mroku, cierpienia, ale i pożądania muzycznych nastrojach z zapomnianym nieco zespołem Artrosis, Szmaragdowa Noc.